No to mamy super łatwe zadanie z hydratów. Rąbnąłem je z Brainly. Czyli co, mamy policzyć, ile moli C O C L dwa znajduje się w stu dwudziestu gramach hydratu. O wzorze takim jak widać, sześciowodny. Zapiszę może dane.
A w ogóle to jeszcze masa powinna być we wzorze uwzględniona, bo wypiłem tyle samo co Wojtas.
To najpierw policzymy sobie masę molową hydratu. Masa molowa, no to jest po prostu dodajemy tam masy do siebie. pięćdziesiąt dziewięć ma chyba kobalt. Chlory mają po trzydzieści pięć i pół, jest ich dwa, no i tam dodajemy kolejne sześć cząsteczek wody, czyli sześć razy osiemnaście z układu okresowego. No i tam wychodzi dwieście trzydzieści osiem gram na mol. No to co? No to może zapiszę sobie masę molową z samego tego C O C L dwa, czyli samej tej soli, która tam jest zawarta w tym hydracie, czyli pięćdziesiąt dziewięć plus trzydzieści pięć i pół razy dwa, to jest tam sto trzydzieści gram na mol.
Ja pierdolę. I co teraz?
No i co? No, w dwustu trzydziestu ośmiu całego naszego tego hydratu znajduje się sto trzydzieści naszej soli, czyli zgodnie z naszymi masami molowymi. Tyle hydratu.
zawiera tyle soli, czyli tego C O C L dwa po prostu z naszych mas molowych. No to jak hydratu jest sto dwadzieścia, to soli będzie x. Jednostek tu nie będę pisał, po prostu mnożymy na krzyż, rozwiązujemy proporcje.
<laughs> Kurwa Walu, o czym on do nas rozmawia?
Zwariował. To stwierdzenie muszę zanegować. Nie nazwałbym siebie wariatem, ponieważ mój iloraz inteligencji oscyluje aktualnie w okolicy stu siedemdziesięciu.
Kurwa mać, dalej nic nie rozumiem.
No i to tam wychodzi około sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć grama. Tam jeszcze liczbę moli trzeba będzie policzyć. Czyli podzielimy sobie po prostu to przez masę molową naszej samej soli, czyli przez sto trzydzieści. Można to było oczywiście od razu wyliczyć, czyli że tam w dwustu trzydziestu ośmiu całego hydratu ee, znajduje się po prostu jeden mol samej tej soli. No to w stu dwudziestu będzie x, tak oczywiście też można by było. Może nawet wpiszę alternatywnie w kalkulator, czyli by było sto dwadzieścia po prostu na dwieście trzydzieści osiem. No to tam też około zero przecinek pięćset cztery mola wychodzi, więc no można było od razu, ale myślę, że tak będzie bardziej zrozumiałe dla wszystkich. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Cześć!
Nie uczę matematyki, pajacu, ja nie jestem tu od dawania przykładów. Zła suka coś zapomniała, bo ledwo co weszła na górę, a już schodzi na dół. Uważaj, co mówisz do ludzi, którzy w życiu przeszli więcej od nomadów.